Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku opowieści więziennych, a konkretnie politycznej kroniki kryminalnej przy tym kanale, no bo stało się to, co miało się stać, czyli pan Romanowski Marcin został zatrzymany przez ABW. Pewnie już o tym wiecie z pasków, które przewijają się w różnego rodzaju mediach, ale ja chciałem na ten temat powiedzieć trochę więcej, ponieważ sam byłem zatrzymany i wiem, jak ta procedura wygląda od środka, więc nie tyle będę się skupiał na tym, co było powodem tego zatrzymania, bo o tym mówiłem już wcześniej, choć może troszkę się niechcący przy tym temacie rozwinę, ale powiem Wam, czym się różni aresztowanie od zatrzymania, co się będzie dalej działo z panem Romanowskim i dlaczego to ABW dokonało zatrzymania, a nie policja i o co generalnie w tym wszystkim chodzi. Po pierwsze, na wstępie chciałem powiedzieć, że wcale jakoś z tego powodu się nie cieszę i nie zacieram rąk, ponieważ ja nie jestem człowiekiem mściwym i jak mam być szczery, to najgorszemu wrogowi nie życzę pobytu w zakładzie karnym, ponieważ jest to po prostu rzecz straszna. Nie życzę również pobytu w areszcie śledczym, bo jest to rzecz jeszcze straszniejsza. Jest to po prostu smutne, przykre i przerażające. Przykre jest to, że człowiek, który pełnił rangę wiceministra sprawiedliwości, zostaje zatrzymany za tak naprawdę za podejrzenie, no bo przecież jeszcze nie jest skazany, podejrzenie no, wyłudzeń na ogromną skalę. Ale o tym to jeszcze może za chwilkę. Więc na początek, czym się różni zatrzymanie od aresztowania? <clears throat> Człowiek może być zatrzymany na przykład w celu złożenia jakichś wyjaśnień. I tak na przykład po moim wypadku samochodowym, który był jakby początkiem wszelkich moich problemów, gdy na miejscu pojawiła się policja, zresztą całkiem przypadkowo, no zostałem wówczas zatrzymany. To znaczy podpisałem odpowiedni dokument, że zostaję zatrzymany, została tam wpisana data i godzina. Oczywiście następnego dnia zostałem zwolniony. Pewnie gdybym nie był pod wpływem alkoholu, to byłbym zwolniony jeszcze tego samego dnia. Natomiast właśnie zatrzymanie polega na tym, że człowiek jest na chwilę czasowo pozbawiony części swoich praw, to znaczy może zostać poddany tak zwanemu Przymusowi bezpośredniemu z wykorzystaniem, jak to się pięknie i fachowo nazywa, środków przymusu bezpośredniego, na przykład w postaci zastosowania kajdanek. I z reguły tak to się odbywa, ponieważ jest to pewnego rodzaju zabezpieczenie również dla funkcjonariuszy dokonujących tego typu zatrzymania. Zatrzymanie od aresztowania generalnie różni się tym, że jest to czasowe i na chwilę, to znaczy na okres nie dłuższy niż 48 godzin. W ciągu tych 48 godzin, a w zasadzie w terminie 24 godzin, sąd ma czas na wydanie decyzji o tymczasowym aresztowaniu. Skąd ta rozbieżność czasowa? No stąd, że zatrzymanie może nastąpić o różnej godzinie, w różnym czasie. Akurat w przypadku pana Romanowskiego został on zatrzymany w ciągu dnia, natomiast może dojść do zatrzymania kogoś na przykład w środku nocy i stąd te 48 godzin, ponieważ policja musi sporządzić odpowiedni protokół, ten protokół musi trafić przed oblicze sądu, no i sąd w tym momencie decyduje, co z delikwentem dalej. Ale to tak co do zasady ogólnej. Natomiast wracając do pana Romanowskiego, co się z nim dalej wydarzy i dlaczego ABW? ABW zajmuje się, czyli Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, zajmuje się w naszym kraju między innymi przestępczością zorganizowaną, jak i również przestępczością finansową, czy też przestępstwami gospodarczymi. A właśnie tego typu zarzuty zostaną postawione panu Romanowskiemu, czyli właśnie między innymi udział w zorganizowanej grupie przestępczej, no jak również dokonanie szkody majątkowej w znacznej kwocie. W związku z tym są to przestępstwa gospodarcze, a nie jakaś pospolita bandyterka, czy nie są to przestępstwa kryminalne, stąd też nie policja, a Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego dokonuje takiego zatrzymania, ponieważ takie są kompetencje ABW. Co dalej się stanie z panem Romanowskim? Znaczy stało w zasadzie, bo już jest późne popołudnie. Pan Romanowski zapewne został dostarczony, czy przetransportowany, może tak ładniej zabrzmi, do prokuratury, gdzie zostały mu postawione zarzuty i jeżeli pan Romanowski złoży obszerne zeznania, przyzna się do winy, jeżeli wskaże, powiedzmy, swoich mocodawców i poprzez swoją współpracę z organami śledczymi, czyli z prokuraturą, ułatwi rozwiązanie całego tego śledztwa, czyli tak naprawdę no krótko mówiąc, wskaże swoich mocodawców, o ile sam nie był pomysłodawcą całego tego przedsięwzięcia, no to być może jego sytuacja będzie nieco bardziej łagodna, czyli cytując nieodżałowanego komisarza Rybę, będzie mu lepiej. Niewiele lepiej, ale jednak lepiej. Oczywiście kto ma wiedzieć, ten wie, o co chodzi. W każdym razie panu Romanowskiemu grozi dosyć wysoki wyrok, bo nawet 15 lat pozbawienia wolności. Oczywiście to jest wyrok z górnej półki i prawdopodobnie aż taki pewnie nie zapadnie. Natomiast to jest no, przestępstwo zagrożone wysoką karą, jak również zachodziło wysokie prawdopodobieństwo matactwa. No i nawet sobotnia wizyta na Jasnej Górze nie pomogła szczególnie panu Romanowskiemu, ponieważ już dziś został zatrzymany. Co dalej po postawieniu zarzutów? Najprawdopodobniej zostanie on przetransportowany do policyjnej izby zatrzymań, czyli tak zwanej celi przejściowej, albo inaczej mówiąc, no to jest po prostu dołek, zwykły po prostu policyjny dołek. Czy będzie tam miał możliwość korzystania z toalety, czy też nie, tego nie wiem. Pod odcinkiem, w którym mówiłem o księdzu Salcesonie, który został zatrzymany i wielkie larum było na ten temat, że poddany został torturom, ponieważ nie miał na dołku dostępu do toalety. Ja ośmieliłem się skrytykować to, mówiąc, że na dołku jest toaleta, natomiast dostałem szereg komentarzy, że no jednak co kraj to obyczaj i nie wszędzie, nie każdy dołek w kibelek wyposażony jest. W związku z tym trudno mi powiedzieć. Natomiast wydaje mi się, że po tej zadymie z księdzem O, przypuszczam, że zostanie pan Romanowski przetransportowany w takie miejsce, gdzie będzie mógł dosyć swobodnie korzystać ze swoich no, z potrzeb fizjologicznych, krótko mówiąc. Jeżeli sąd wyda postanowienie o tymczasowym aresztowaniu, no to z reguły jest to tymczasowe aresztowanie na 3 miesiące i wówczas taka osoba zostaje przetransportowana do aresztu śledczego. Ponieważ rzecz ma miejsce w Warszawie, prawdopodobnie pan Romanowski trafi na Białołękę, gdzie jest odpowiedni oddział, no i zostanie zakwaterowany w normalnej, regularnej celi. Czy będzie on jakoś szczególnie chroniony? Tego nie wiem, ale nie przypuszczam, ponieważ nie ma takich okoliczności szczególnych, żeby traktować go jakoś super szczególnie. Przypuszczam, że może się tak zdarzyć, że trafi do jakiejś celi pojedynczej albo do jakiejś tak zwanej celi z jak to mówią w środowisku, ze zgredami, czyli po prostu z jakimiś tam starszymi ludźmi albo z jakimiś przysłowiowymi, no, pospolitymi, drobnymi rabusiami, którzy mu tam żadnej krzywdy nie zrobią. Natomiast zdecydowanie będzie miał bardzo dużo czasu na głębokie przemyślenia tego, co robił. I <clears throat> jeżeli ktoś będzie próbował w tym przypadku z pana Romanowskiego robić jakiegoś męczennika za wiarę, no to mój komentarz do tego może być jedynie taki. Jest to naprawdę przykre, smutne i przerażające, że w naszym kraju, tak umęczonym przez dziesiątki, by nie powiedzieć setki lat okupacji, wojen i zaborów, cały czas mamy do czynienia z ludźmi, dla których dobro swojej organizacji, dobro kościoła, czy też dobro własnej struktury partyjnej bierze górę nad zdrowym rozsądkiem, poszanowaniem prawa i ogólno pojętym dobrem społecznym. Jest to po prostu smutne i tyle. Ja nie chciałbym ferować wyrokami i w żaden sposób tutaj pana Romanowskiego osądzać, bo nie od tego jestem. Natomiast nie trzeba być geniuszem, żeby wiedzieć, że tam ewidentnie pan Romanowski sporo ma za uszami. Wystarczy sobie posłuchać taśm, które, przepraszam, nagrań. Nie wiem, czemu te taśmy tak mocno weszły w krew wszystkim, którzy komentują wydarzenia, jak również mi. Przecież już od lat żadne taśmy nie są nigdzie używane, ale nieważne. Chodzi o nagrania wykonane przez pana Mraza, z których ewidentnie wynika, że no były tam szyte przekręty na dużą skalę. Generalnie chodziło o wyprowadzenie środków między innymi na słynną skądinąd fundację Profeto prowadzoną przez księdza, przepraszam, Salcesona O. Tam setki milionów zostały wyprowadzone i tutaj wam powiem taką ciekawostkę. Miałem w sumie tego nie mówić, ale dlaczego nie? Ja nie uważam siebie za osobę wierzącą, sam siebie określam jako agnostyka. Natomiast raz na jakiś czas lubię sobie pójść do kościoła po to, żeby sobie tam posiedzieć w ciszy samotności. Dla mnie to jest jakiś taki rodzaj kontemplacji, medytacji. Rozmawiam sobie z szefem w taki sposób, jak potrafię i w taki sposób, jak uważam za stosowne. Tak po prostu sam dla siebie. Raz na jakiś czas to lubię. Częściej niż rzadziej, a że lubię sobie również jeździć na rowerze i podróżować po różnych wioskach i wioseczkach, to często wjeżdżam sobie do jakiegoś małego kościółka, Tak, żeby sobie po prostu zobaczyć, jak wygląda. Bardzo lubię tą architekturę, ten klimat, ten zapach, ten spokój. No, któregoś razu, nie dalej jak tydzień temu, w sumie w niedzielę, podjechałem do kościoła, akurat tam kończyła się msza, no więc ja sobie postawiłem rower gdzieś tam z boku, siadłem sobie z tyłu, żeby nie przeszkadzać i usłyszałem, jak ksiądz, kończąc kazanie, mówił o tym, żebyśmy pamiętali o torturach i cierpieniach, które przeżył ksiądz Michał, bo nasza współczesna władza jest po prostu tak bardzo opresyjna. Po prostu ja nie wytrzymałem, wyszedłem z tego kościoła, no jeszcze spotkałem po drodze księdza, który tam rozstawiał straganik i sprzedawał, czy próbował sprzedawać jakieś książki, wydawnictwa, powiedzmy chrześcijańskie. No i wszedłem w polemikę z tym księdzem krótką, że no jak to jest, dlaczego ten kościół nie może się raz na zawsze odczepić od władzy i od polityki, tylko prowadzi taką beznadziejną agitację. No i w tym momencie dowiedziałem się od księdza, że no w sumie o co mi chodzi, że faktycznie ksiądz O został źle potraktowany. Więc ja mu powiedziałem, że no nie do końca się zgadzam, ponieważ ten ksiądz został potraktowany tak jak każdy inny człowiek, który jest zatrzymany i nawet jest oświadczenie szefa ABW na ten temat, który się odcina od jakichkolwiek spekulacji dotyczących tortur na księdzu. No a poza tym sam sobie ksiądz O jest winny, ponieważ wyprowadził ciężkie miliony. Ksiądz spuentował to, <clears throat> skontrował, może tak, <clears throat> to w taki sposób, że ostatecznie tam jest nierozliczonych w porywach 3,5 miliona. Na co ja mówię, no dobrze, nawet jeśli, proszę księdza, no to 3,5 miliona, nawet gdyby przyjąć takie założenie, że nie rozliczył się z 3,5 miliona, to jest bardzo dużo pieniędzy. Na co ksiądz mówi, nie, proszę pana, ja nie uważam, żeby 3,5 miliona to było bardzo dużo pieniędzy. Zrobiłem duże oczy i mówię do księdza, proszę księdza, naprawdę ksiądz nie uważa, że 3,5 miliona to jest dużo pieniędzy? A ksiądz patrzy prosto w oczy i mówi nie. No to ja wyciągnąłem rękę i mówię, proszę księdza, to ja poproszę 1000. Tak do rączki, tu i teraz. Albo ewentualnie, jak ksiądz ma ochotę, to pójdźmy sobie gdzieś na kawę albo na plebanię, ja księdzu wystawię fakturę za usługi szkoleniowe na 7 tysięcy, podatek biorę na siebie, połowę dla księdza, a połowę dla mnie. Dogadamy się. No i jeszcze chwilę i prawdopodobnie byśmy się mogli dogadywać, gdyby nie to, że msza się skończyła, ludzie zaczęli wychodzić, ja sobie po prostu wsiadłem na rower i pojechałem w swój świat. To taka mała dygresja z mojej strony, może niepotrzebna, może nie na miejscu, ale po prostu chodzi o to, że mamy do czynienia z Ludźmi, dla których jakby wiara, Kościół i wszystko, co z tym związane, dawno temu straciło jakikolwiek sens. Liczą się tylko pieniądze, liczy się tylko władza i trwałe jej utrzymanie. I właśnie dla władzy i utrzymania się przy władzy między innymi pan Romanowski wyprowadzał pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości. A jeżeli nawet nie wyprowadzał w tak bezczelny sposób jak dla księdza Olszewskiego na Fundację Profeto, która dostała około 100 milionów złotych na działalność, co do której nie miała żadnych kompetencji, to z Funduszu Sprawiedliwości finansowane były na przykład lodówki albo komplety garnków, albo inne tego typu prezenty dla licznych kół gospodyń wiejskich albo ochotniczych strażaków, jak to się nazywa fachowo, hufców Ochotniczej Straży Pożarnej, czy mniejsza o to. Wiecie oczywiście, co mam na myśli. I było to robione tylko po to, żeby sobie z pieniędzy Funduszu Sprawiedliwości kupować głosy w lokalnych społecznościach, no, które zadowolone z tego powodu, że przyjechał pan ładnie wyglądający wiceminister w nienagannie skrojonym garniturze z czekiem wielkości metr na 3 metry i ten czek wręczał burmistrzowi, sołtysowi czy tam szefowej gospodyń wiejskich, a na czeku było napisane 100 tysięcy, 50 tysięcy, 70 tysięcy, ile tylko, skolko ugodno, jak to mawia się w niektórych kręgach. W związku z tym te działania są naganne i właśnie za tego typu działania pan Romanowski został zatrzymany, zostaną mu postawione zarzuty i prawdopodobnie trafi do aresztu najpierw na 3 miesiące, a później w wyniku dalej prowadzonego postępowania, jeżeli zapadnie wyrok, to bardzo możliwe, że trafi tam na długie lata. Ponieważ cały ten proces będzie na pewno trwał bardzo długo, a jak wiadomo, w polskim systemie prawnym wygląda sytuacja w taki sposób, że do momentu zapadnięcia prawomocnego wyroku, jeżeli osoba nie odpowiada z tak zwanej wolnej stopy, no to będzie przebywać w areszcie śledczym i to może się przeciągać i przeciągać. Rekordzista w naszym kraju, o ile dobrze pamiętam, około 11 lat przesiedział w areszcie śledczym. I warto w tym miejscu wspomnieć, też wcale nie zazdroszczę sytuacji panu Romanowskiemu. Chodzi o to, że areszt śledczy jest paradoksalnie znacznie gorszym miejscem niż więzienie, ponieważ jako osoba nigdy wcześniej nie karana, powiedzmy o nieposzlakowanej opinii, nawet gdyby dostał ten rok wyroku, załóżmy, nie sądzę, żeby mu zawiasy groziły, ale nawet przy założeniu, że to będzie tylko rok bezwzględnego pozbawienia wolności, no to może się starać na przykład o system dozoru elektronicznego, albo może nawet gdyby dostał więcej niż 1,5 roku, bo to jest górna granica, gdzie można starać się o odbywanie kary w systemie dozoru elektronicznego, gdyby trafił na przykład na 2 lata do więzienia, no to jest bardzo duża szansa, że trafiłby na oddział półotwarty z w miarę normalnymi ludźmi i tam ma swobodny dostęp do telefonu w miarę, ma tam w miarę swobodny dostęp do zakupów, do kantyny, do wypiski, da się to przeżyć. Natomiast areszt śledczy działa podobnie jak zakład karny typu zamkniętego, z tą różnicą, że tam może być jeszcze bardziej ograniczony dostęp do telefonu, czy w ogóle do kontaktu ze światem zewnętrznym. W związku z tym, jeżeli taki proces będzie się przeciągał, a może się tak wydarzyć i to wcale nie na złość panu Romanowskiemu, tylko ze względu na zawiłość procesową całej sprawy, no to może się zdarzyć, że pan Romanowski przesiedzi rok, półtora, dwa albo i lepiej w samym areszcie śledczym. Oczywiście po zapadnięciu wyroku ten okres przebywania w areszcie śledczym zostanie mu zaliczony na poczet kary, no co nie zmienia faktu, że sytuacja ewidentnie nie do pozazdroszczenia z takiego typowo ludzkiego punktu widzenia. Po prostu ja wiem, że to jest straszne i naprawdę bardzo współczuję, tak szczerze i od serca. I nie ma w tym momencie żadnego sarkazmu w moim głosie. Szczerze i od serca współczuję takim ludziom, którzy muszą trafić do zakładu karnego, zwłaszcza z takiego środowiska, powiedzmy high-endowego. Oczywiście trudno współczuć człowiekowi, który znęcał się nad dzieckiem swojej konkubiny i trafi do aresztu, no bo to jest oczywiście zupełnie inna kategoria przestępstwa, ale o tym odcinek będzie jutro, a jak dobrze pójdzie, to być może jeszcze dzisiaj opublikuję odcinek z cyklu Saga Więzienna, ponieważ wiem, że te odcinki lubicie <clears throat> i chętnie słuchacie, a mam taki dosyć ciekawy pomysł na temat pewnego rodzaju rozrywek ciekawych, które mają miejsce pod celą. W związku z tym, jeżeli czasu mi wystarczy, a przypuszczam, że tak, to jeszcze dziś wieczorem, ale raczej późnym, opublikuję odcinek pod tytułem Porno w więzieniu. To tak w ramach ciekawostki. Tyle ode mnie na dzisiaj w sprawie pana Romanowskiego. Czekam na wasze komentarze z utęsknieniem i niecierpliwością. Wszystkich zapraszam do uczestnictwa w grupie na Facebooku. I tyle. Trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia.